Cześć, witam Was na moim kanale. Dopiero co portal przestał się świecić na niebiesko, a już mam informację o tym, jaki będzie kolejny event. Zbliża się weekend, nie będzie to weekend podwójnych szans, zatem będziemy mieć zwiększone szanse na trafienie kilku konkretnych czempionów. I patrząc na tą listę, powiem Wam, że tym razem mam dosyć mieszane uczucia, bo są tu naprawdę bardzo fajne legendy, ale są też mocno przeciętne epiki. Także zanim przejdę do tego, kto jest na liście, to tylko dla przypomnienia powiem, że dziesięciokrotne szanse nie oznaczają, że będziemy mieć większe szanse na trafienie legendy albo epika. Tutaj się nic nie zmienia. Dalej z Ancienta czy Voida będzie 0,5% szans na legendę, 8% szans na epika. W przypadku Sacredów 6% szans na legendę, 94% szans na epika. To, co się zmienia, to fakt, że jeżeli już trafimy legendę albo epika, to są większe szanse na trafienie tego konkretnego czempiona, który będzie na liście. To tak jakby dołożyć, jakby w puli nie był jeden czempion konkretny, tylko 10. Na tej zasadzie to polega. Okay, nie chcę żadnych paczek. No więc przejdźmy do tego, kto jest na tej liście. Mamy indeks i na początek zacznę jak zawsze od epików. Najpierw epiki zwykłe, potem będzie Void, jeden Void, no i wśród legend tak samo będzie. Na początek Demon Spawn i czempion, o którym nie mówi się dużo, a nie jest to wcale zły czempion. Gdzie on jest? Tutaj. I to jest Tarszon, pan uśmiechnięty. Jeśli chodzi o statystyki, HP, no takie sobie jest ok. Fajny defense, przyzwoicie szybki, ma już accuracy 15 punktów, które potrzebuje. No i co on ma na swoich skillach? Na A1 atakuje jednego przeciwnika i 25% szans na provoke. Do 35 możemy szansę zwiększyć. Później mamy A2, gdzie atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu 100% szans na duży weaken i mamy tutaj 3 tury cooldownu po wyksiążkowaniu. Na koniec, i to jest moim zdaniem jego najlepszy ruch, Demonic Possession, gdzie wrzuca na wszystkich duży increase defense na dwie tury i napełnia turn meter o 20%. To jest bardzo rzadki skill, bardzo rzadko mamy połączenie zwiększania defensu ze zwiększeniem turn meter. Częściej zdarza się increase attack z turn meterem, boostem, a tutaj mamy połączenie Increase Defense. Czyli jeżeli macie jakiegoś defensywnego nukera, to zastanówcie się, czy Tarshon nie byłby tutaj fajną opcją, żeby zwiększyć jednocześnie obrażenia i przyspieszyć czempiona. No i mamy Back for More, czyli jego pasyw umieszcza duży strengthen na sobie na dwie tury, kiedy jego HP spadnie poniżej 50%. Także to jest pierwszy czempion na tej liście. Przy okazji muszę patrzeć, jaki mamy wspólny motyw dla tych wszystkich czempionów. Wydaje mi się, że się domyślam, ale zobaczymy, czy się to sprawdzi. Następny czempion to jest bardzo oldschoolowy czempion, to jest Talia. Bardzo niskie HP. No, atak jest ok. Pamiętajmy, to jest naprawdę stary oldschoolowy czempion, gdzie te staty były nieco niższe. Dobry defense, taka sobie prędkość. Na A1 atakuje jednego przeciwnika 3 razy i tyle. Na A2 umieszcza mały increase attack i increase crit rate na sobie na dwie tury, potem atakuje przeciwnika, wszystkich przeciwników. I tu ma 75% szans na wrzucenie bomby, która zostanie zdetonowana po trzech turach, kiedy Finax jest w tej samym teamie. Także w zasadzie takie słabiutkie połączenie. Cooldown to 3 tury. No i to całkiem mocno uderza. Na A3 umieszcza kontratak na sobie na dwie tury, ma 75% szans do 100, to można zwiększyć na umieszczeniu weaken na przeciwników, na wszystkich przeciwnikach na dwie tury. Nie atakuje, ale wrzuca weaken i na sobie ma kontratak. No i jeszcze ma aurę, zwiększa crit rate w dungeonach o 15%. Jak widzicie, dosyć mały, tutaj mały increase attack, ta aura taka niziutka. Także no, tak kiedyś tacy czempioni kiedyś wychodzili. Co nie można powiedzieć? No, jedyną jaką rolę ona może pełnić, no to jest nuker na arenę, przyzwoity w miarę, ale bez szału. Tak, no powiedzmy taki średniak. Kiedyś była dużo lepsza, ale no, wychodziło tylu dobrych czempionów, którzy się w tej roli spełniają, że nie wiem, dlaczego ktoś miałby otwierać shardy po to, żeby ją zdobyć. Ale idziemy dalej. To była Talia. Kolejnym czempionem jest to ktoś bardzo nowy. Ostatnio wyszedł. I teraz czy go dobrze znajdę? Tutaj jest tak. Arndulf. Arndulf. Okrąglutki rycerz. Tak jest sobie. Ok, HP. Wysoki defense. Mimo tego brzuszka to jest szybki.
A, tylko zwróćcie uwagę na tą tarczę, naprawdę fajna tarcza. Duża dbałość o szczegóły. A co on nam oferuje? Atakuje jednego przeciwnika, ma Provoke, 30% szans po wyksiążkowaniu. Na A2 atakuje wszystkich po wyksiążkowaniu 100% szans na duży weaken i mamy ile? 50% szans na Fear na jedną turę. Czyli mamy osłabienie przeciwnika, będziemy zadać większe obrażenia i jeszcze troszkę kontroli. Na A3 atakuje, nie atakuje, umieszcza Reflect Damage na wszystkich towarzyszach, a na sobie umieszcza kontratak, 3 tury cooldownu. Także no, Weaken, wydaje mi się, że Weaken właśnie jest tutaj motywem przewodnim, bo wszyscy czempioni, tak patrzę na to, co jest, to chyba wszyscy mają Weaken na sobie. Ok, to także Arndulf, przyzwoity epic, ale też jakoś głowy nie urywa. To były trzy epiki zwykłe i teraz jeden Void. I to jest pani, która się wyróżnia. I gdzie ona jest? Tutaj mamy Skullcrown. Bardzo fajny champion. Wysoki atak. No i tyle, jeśli chodzi o staty. No ale jej skille to jest to, co jest najważniejsze. Na A1 atakuje wszystkich. Ma dodatkowe uderzenie, jeżeli przeciwnicy mają więcej niż 50% HP. A2 atakuje wszystkich. 75% szans na wrzucenie dużego weaken na dwie tury, trzy tury cooldownu, to wszystko po wyksiążkowaniu. I jeszcze mamy dwa pasywy. Umieszcza na sobie Unkillable na jedną turę, kiedy jej HP spada poniżej 20%. Tutaj są 4 tury cooldownu. To jest ten bardzo irytujący ruch na przykład na arenie, kiedy wszystkich zabijecie i zostaje ta jedna Skullcrown, która ma na sobie Unkillable i kontratakami powoli wykańczy cały team. Jeszcze jest drugi pasyw. Ma Revive, jeżeli Sinesha jest w teamie, wtedy ma Revive, daje to jej 30% HP. I jeszcze Aura zwiększa speed o 23% na arenie. Także na arenie, poza tym, że jest nukerem, może też pełnić rolę speed leada. Jeżeli używacie jej gdzieś indziej, na przykład w Faction Wars, możecie ją ubrać w stun set przy dwóch atakach AoE. Bardzo dobrze będzie się spisywać do kontroli przeciwników. No i wtedy to Weaken też się może przydać, dajcie jej troszkę accuracy, dodatkowa korzyść. Także to były wszystkie epiki, jakie są na tej liście. Przechodzimy do legend.
Pierwszy czempion, który ma dosyć słabą reputację, to jest Roxam, aczkolwiek moim zdaniem to nie jest zasłużona reputacja, ponieważ jak on wychodził, ludzie się nastawili, że to będzie świetny nuker, będzie świetnie uderzał. Jako nuker nie jest tak, nie uderza aż tak mocno, ale ma inne zalety, na które trzeba zwrócić uwagę. No i co on tutaj ma? Na A1 atakuje jednego przeciwnika, ma 50% szans na napełnienie swojego turn meter o 10% i 50% szans na wrzucenie Perfect Veil, jeżeli ten atak jest krytyczny. Szanse możemy do 60% zwiększyć. Na A2 atakuje jednego przeciwnika, napełnia swój turn meter o 50%. Po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie stun na cel, kiedy atakuje pod wpływem Veil albo Perfect Veil. Jeżeli nie ma tego na sobie, to ma 100% szans na sleep, czyli widzimy, jeżeli chcemy mieć u niego Veil albo Perfect Veil i wtedy jego skille są mocniejsze. Umieszcza na sobie Perfect Veil na dwie tury po ataku, jeżeli nie ma takiego buffu na sobie. Cooldown możemy do 3 tur skrócić i A3, 4 tury po cooldownu po skróceniu. I tutaj tak, atakuje wszystkich, ma 100% szans na duży decrease defense i duży weaken i obniża cooldown Jungle Ambush o dwie tury. Jungle Ambush to jest jego A2. I to się dzieje, jeżeli ma na sobie Veil albo Perfect Veil, a jeżeli nie ma, to atakuje tylko jednego przeciwnika i ma 100% szans na Decrease Defense i Weaken na dwie tury przed atakiem, to jest ważne, wrzucę to wtedy przed atakiem i umieszczę na sobie Perfect Veil, ale już po ataku. Także widzimy, chcemy go połączyć z kimś, kto wrzuca Perfect Veil albo Veil, albo, bo tutaj trzeba go ustawić specjalnie, ponieważ on zacznie od A3. Nawet jeżeli nie ma Perfect Veil, zacznie od tego, czyli chcemy ustawić mu AI tak, żeby jeżeli nie mamy kogoś, kto wrzuci Perfect Veil, to żeby zaczął od tego, wtedy na sobie to umieści i dopiero wtedy zaczynamy A3 i wrzucimy, zaatakujemy przyzwoicie mocno, plus wrzucimy te dwa bardzo dobre debuffy. I jeszcze mamy tutaj passive. Umieszcza block debuffs, duży strengthen na sobie na jedną turę i continuous heal na dwie tury, kiedy otrzymuje Veil albo Perfect Veil. Jeszcze ma aurę, zwiększa crit rate w Doom Tower o 23%. Także to jest Roxam. Jak już tu jestem, to przejdźmy od razu do następnego czempiona. Dracomorph, bardzo fajny król Doom Tower, przepraszam, nie Doom Tower, tylko Clan Bossa.
Fajne ma staty i co on nam oferuje? Atakuje jednego przeciwnika, obrażenia zwiększają się o 10% za każdy debuff, który jest na celu. Zaatakuje jeden losowy cel nadmiarem obrażeń z pierwszego ataku, jeżeli kogoś zabije. No i ten nadmiar nie może być krytyczny. Kiedyś mógł być krytyczny i wtedy dopiero to mocno, mocno uderzało. Ale ciągle jest to mocny atak. Na A2 atakuje 4 razy losowo, każde uderzenie wrzuca duży poison na 3 tury. Jest to uderzenie losowe, ale na clanbossie oczywiście mamy jednego przeciwnika, więc wszystkie 4 ataki idą w clanbossa, dlatego jest tak świetnym poisonerem. No i do tego na swoim A3 umieszcza duży weaken i duży increase defense na wszystkich przeciwnikach na dwie tury, 3 tury cooldownu po wyksiążkowaniu. I to jest fajne, że nie atakuje, więc nie może być weak hita, czyli nie obchodzi go affinity przeciwników. Także dwa bardzo dobre debuffy zwiększające obrażenia. Potem jeszcze wrzuca poisony, potem jeszcze bardzo mocno potrafi uderzyć. Aura Faction Crypts zwiększa accuracy o 50 punktów. Bardzo fajny champion. No i na koniec, a jeszcze nie, jeszcze jest jeden champion, zanim przejdę do Voidów, znaczy do jednego Voida i to jest, gdzie on jest? Tutaj. Suzerain Katon. Niskie HP, bardzo wysoki atak, przyzwoity defense, ma troszkę accuracy. Na A1 atakuje wszystkich, 35% szans na wrzucenie decrease speed na dwie tury, szanse można do 50% zwiększyć. Na A2 atakuje wszystkich i mamy ile? 80% szans na wrzucenie dużego weaken na dwie tury i wrzuca decrease defense na dwie tury, jeżeli weaken nie wejdzie. Czyli albo jedno, albo drugie. No to problem jest, że to nie jest 100% szans. W dzisiejszych czasach to jednak legenda musi mieć 100% szans na takie rzeczy. No i jeszcze mamy A3. Usuwa shield, block damage i unkillable z wszystkich przeciwników. Potem ich atakuje. Umieszcza duży heal reduction na przeciwnikach na dwie tury. I usunięcie tych buffów nie może być w żaden sposób zablokowane. Znaczy to się na pewno wydarzy. Jeszcze ma aurę, zwiększa atak we wszystkich miejscach o 33%. To były wszystkie legendy, które nie są Void. I jeszcze jednego Voida mamy. To jest bardzo dobry champion. On jest Skinwalkers? Tak. I to jest Leorius the Proud. Bardzo fajny champion, bardzo fajny nuker, taka legendarna wersja Skullcrown.
Co nam oferuje? Na A1 atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Każde uderzenie ma 60% szans na wrzucenie dużego Decrease Defense. Obrażenia zwiększają się o 20%, jeżeli cel ma mniej niż 60% HP. A2 atakuje wszystkich dwa razy. To jest pasywny efekt. Ten czempion jest odporny na stun, freeze, sleep, provoke, fear, true fear i petrification, kiedy ten skill nie jest na cooldownie, czyli w zasadzie bardzo ograniczone mamy możliwości kontrolowania tego przeciwnika. Ale block Active Skills już działa. Przejdźmy dalej. Tutaj atakuje wszystkich przeciwników po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie True Fear na jedną turę przed atakiem. Ma 100% szans na wrzucenie Weaken na wszystkich przeciwników na dwie tury. Bardzo fajne połączenie. Najpierw wrzuca Weaken, a dopiero potem ich potężnie atakuje. No i mamy bardzo fajny pasyw, mamy efekt aktywny. Automatycznie umieszcza na sobie Unkillable na jedną turę, zanim otrzyma śmiertelne uderzenie. Tak widzimy, to jest bardzo podobny pasyw do tego, co ma Skull Crown. Jeszcze jest efekt pasywny i to ma 4 tury cooldownu, bez książek. Efekt pasywny jest taki, że zwiększa obrażenia wraz ze stratami swojego HP, czyli im mniej życia ma, tym mocniej uderzy. No i to jest bardzo fajne w połączeniu z tym Unkillable. Bardzo, bardzo fajny nuker. I jeszcze mamy aurę, zwiększa crit rate we wszystkich miejscach o 24%. Także takich czempionów możemy zdobyć, mamy większe szanse na to, żeby ich zdobyć. No a pewnie nie jeden z Was, albo nie jedna z Was będzie otwierać shardy w ten weekend, no bo mamy fuzję, więc jeżeli potrzebujecie, zbieracie te fragmenty, to wtedy tak czy inaczej będziecie otwierać, bo 20 fragmentów jest do zdobycia w ten weekend, aby zrobić fuzję Opardina. No ja tutaj wydaje mi się, że będę musiał otwierać shardy, żeby zdobyć 5 fragmentów, ale Mystery Shardy w moim przypadku załatwią sprawę. Mam ich całe mnóstwo, więc tylko będę musiał poświęcić na to kupę czasu. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!